To na taki fajny sklepik tutaj na uboczu Krupówek trafiliśmy. Także polecamy, my już zakupy zrobiliśmy. Bardzo piękne rzeczy, zresztą widać. Ręcznie robione. Taki fajny fusion trochę między właśnie klimatami góralskimi a taką nowoczesnością, minimalizmem. Kojarzy mi się to z taką ceramiką też właśnie japońską, azjatycką i koreańską też troszeczkę. Także no ciekawie, bardzo ciekawie. Fajnie to wyszło. Zupełnie inne niż to, co na Krupówkach. Są takie miseczki, które mi się kojarzą właśnie z miseczkami na bibimbap koreański. Więc po prostu super. I ja właśnie wybrałam dwie, <laughs> żebyśmy mieli. Także myślę, że będzie się w tym jadło fantastycznie. Także polecamy tutaj <laughs> sklepik. Sztukomania, pracownia ceramiczna. Taka ceramika. I to jest obok kwiaciarni, tutaj obok tego parku. Pieski tu weszły. Brego, Bachinia. Ojejku, ale nie płacz.
뭐야, 맞춰놨어?
Ładne, takie nietypowe, nie? Ciekawe. Tutaj coś takiego, takie bajery, espresso. To są na świeczki jakieś rzeczy. Ciekawe. A te misy jakie też ciekawe. No nie, zdecydowanie chyba najbardziej nietypowy sklep, <laughs> który tu znaleźliśmy.
Bardzo się cieszymy w takim razie.
Tak, właśnie w dobrym sensie oczywiście, nie? A to widzisz, a to, to już w ogóle jest w klimatach mamy, bo mama sama takie rzeczy robi. Jakieś obrazki są. Te też ładne, te talerzyki, wiesz, takie ten nakrapiane. Nie no, fajnie, fajnie. A to te stoliki takie, wow, bardzo ładne. No pokaż, rozrabiaro ty jedno i rozrabiaku. Ty to uważaj, ty to tam nie podchodź. No i co? Bachinia, Bregolek. Ale sobie wypoczywacie tutaj. Bachira. Co, piesku? No ślicznie. No i co? Mamie kupujemy prezent, co?
Mam nadzieję, że się ucieszy. <laughs>
No, lubi takie rzeczy.
Tak, bardzo lubi.
Ceramikę.
Mm.
Bolesławce.
Tak, Bolesławca, a to inny niż Bolesławiec.
Nie.
A bo ten jest zielony. <laughs> Nie no, ale te misy to tak jak na ten, na, na bibimbap, no. <laughs> Ładne są. No, takie bajery. A tu ładnie jest wszystko. Tiramisu takie ładne. Tutaj taki bajer. <laughs> Jak król! Duże, co?
O, wiesz.
Jesteśmy w kawiarni Góralskie Praliny. Taka kawiarenka. Tam tak to fajnie wygląda. Buluś. Tutaj mamy strumyczek. Tym jesteśmy. I to mamy. Ale czad. I tu. <laughs>
I wszystko ty zjesz?
Ja zjem wszystko, tak. Tiramisu dla mnie, cornetto dla mnie. Ale bajer. <laughs> Jak my to zjemy? Dobra, tak wygląda ten deser. Wow. Ojejku, piesku, tak sobie siedzimy tutaj. Tam mnie nie słychać w ogóle, bo jest strumyczek. Ale zaraz będziemy szamać te pyszności. Taką mamy bajerancką miejscówkę. I taki mamy bajerancki deser przy strumyczku, w ładnej knajpce, z pieskami. O nio, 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 nio. Ale tak.
Dobre? Pynia mówi doj. <laughs> Pachisiu, zgubiłaś plan, Pachiniu. <laughs> Ty pieski. Dobra. Ty zapytaj, czy to nie jest z alkoholem. Trochę się ciężko kroi. Dobra. Gdzie jest piesek? Tu jest. <laughs> Pachicia. Nionia. Śliczności. Cześć, Nioniu. <laughs> No i jak?
No już najedzony.
I co, dobre tiramisu?
No, za dużo. Mm, już mi niedobrze.
Że za dużo słodkości. <laughs> No tak.
A dla ciebie za dużo alkoholu.
No tak, okazało się, że było z alkoholem.
W ogóle, w ogóle alkoholu.
No, niestety, a ja wzięłam tam ze dwa, trzy kęsy.
I spróbowałem.
Zjadłam. Zjadłam tego cornetto, czy jak to się tam nazywało, tego rogalika. I generalnie on był ogromny i spokojnie trzy osoby by się tym najadły. Więc nie zamawiajcie tego na jedną osobę, chyba że kompletnie nic nie jedliście. Było bardzo ciężko to zjeść. Także...
Widziały gały, co brały.
No widziały, no ale ja na początku myślałam, że my może razem zjemy.
<laughs> No.
Ja ci pomogę z tiramisu, a ty mi pomożesz z tym dziwnym croissantem.
Na to samo by wyszło.
No, może tak.
<laughs>
Ale tak czy inaczej było dobre. Dobre było, tylko no, za słodkie już potem, za dużo.
Idziemy do domu.
Koniec na dzisiaj. Anią. <laughs> O, a taki piękny, chyba już prawie zachód słońca. Tutaj jak się odchodziło w tą uliczkę, to tu była ceramika. To jest tutaj przy tym centrum handlowym Krupówki i przy takim skwerku. No, to anią.
Anioł. Bye bye.
Bye bye! To jest widok na Giewont, który my mamy codziennie z naszego ogródka, apartamentu. I to dużo lepszy mamy. Tak, a tutaj prawie nie widać. A tak fajnie nocą wygląda to całe księstwo góralskie i shisha i w ogóle. Także fajnie ten budynek jest oświetlony. Chociaż taki trochę bardziej nowoczesny moloch, można powiedzieć, w porównaniu do tych już pozostałości jakichś budyneczków tradycyjnych. No tutaj coraz bardziej klimatycznie się robi wieczorkiem. Światełka różne, ozdobne. Pyszczka! Mehira! Tu jakiś jeszcze jest ładniejszy troszeczkę. Mam wrażenie, że właśnie bardzo dużo takich jest bardziej nowoczesnych już budynków. A tam Gubałówkę widać. Także jest na zachód słońca jeszcze widoczek. Mehira Brego! Chodźcie! Tu jakaś ładna architektura. Tu już stragany się zaczynają zamykać, ale tu jest chyba trochę ta bardziej klimatyczna część Krupówek, taka bardziej tradycyjna. Tam są takie trochę bardziej widokowe te knajpki. Śliczny koniś. A tam jest taki jak młyn, kurczę. Na górze.
A no, coś jest.
Ciekawy taki młyn. Mm. Moje pyszczoszki. <laughs>
Pieski robią furorę.
Tak, robią furorę. No to bardzo dobrze. Zwłaszcza chyba wśród turystów z innych krajów.
No, Arabów.
Tak, dokładnie.
No.
Tak, pieski?
Polaków też.
No, Polaków też troszkę. O, tu jeszcze jest taka knajpa Z widoczkiem troszkę większym na Gubałówkę. A to jest ten kościół, około którego mamy parking. I on jest tuż na Krupówkach. Jesteś taka śliczna, Bachisiu. Ślicznie dzisiaj było na szlaku oscypkowym, co? Bachinia, radziłaś sobie, ale wczoraj było lepiej. Wczoraj był lepszy szlak oscypkowy, tak? Tak? Ale dzisiaj gratisy dostałaś za darmo. Bachisia, ślicznotka.